Od początku?
Od początku jakbyś mogła.
Dobra. To jest aplikacja podobna do Messengera, gdzie jest bot, w którym można się zgłosić o tym, że na przykład widzimy jakichś okupantów, jest technika rosyjska, czy osoby, którzy na przykład byli w miastach okupowanych. Można sobie zacząć od startu, wystartować i wtedy jest taka wiadomość, gdzie jest napisane, co trzeba robić. Na przykład jak znaleźliśmy, nie wiem, technika rosyjska. Że trzeba zrobić zdjęcie, lepiej nagrać i można sobie wybrać, tutaj jest takie menu i sobie wybrać. Na przykład jak jest technika, to wybieramy tutaj jest technika. I tutaj jest proszone o tym, żeby zrobiliśmy, właśnie wybraliśmy, co to jest za technika. Tutaj jest rakieta, samolot, tank, helikopter, tak?
Tak, śmigłowiec może po polsku też.
I bardzo dużo innych różnych rzeczy, ja nawet nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale wybramy czegoś, na przykład radioelektrona, coś tam, kolona, może system rakietny, różne artyleria, właśnie różne, różne rzeczy.
A pokaż mi słowo, to może ja... Aha, czyli radary. Radary. No, czyli system rakietowy. Tak, czy na przykład artyleria rakietowa, bo tu widzimy, widzę tank, litak, czyli samolot, BTR, czyli to są wozy piechoty, BMP to też są właśnie wozy piechoty, no nie, bo to są ten rakieta i tutaj nie wiem jak to są, no helikopter, no, czyli po rosyjsku będzie wiertoliot, a po polsku będzie śmigłowiec.
Można wybrać na przykład tank BTR, tak, samolot, no BMP, nie wiem, co to jest. Helikopter. Śmigłowiec, dobra.
Śmigłowiec.
No, wybierzmy wtedy tak, tank na przykład. Wybraliśmy tank. Tutaj trzeba wybrać, ile było tych tanków, na przykład od 2 do 5. Skąd, chwilkę. Дізналася про ворога, вкажіть, будь ласка, джерело. Aha, tutaj trzeba właśnie skąd dowiedzieliśmy o tym, że jest jakiś tank, gdzie on się znajduje, takie rzeczy. Zobaczyliśmy to własnymi oczyma. Ktoś ze znajomych nam o tym powiedział, czy przez media. Na przykład wybieramy, że ktoś przez znajomych. Kiedy to było? Dzisiaj, w tej chwili, teraz, nie wiem, 15 minut temu, godzinę temu. Wybramy na przykład 15 minut temu i tutaj już jest taka nagrywane, jak to musimy zrobić, że geolokację postawić i wtedy wysyłamy geolokację. I wtedy w państwo już będzie właśnie ta geolokacja, oni będą wiedzieli, że tam są te tanki, ile było tych tanków i takie rzeczy.
Czy ja rozumiem, że to jest tak, że jest jakaś agencja, jakaś służba, która zajmuje się weryfikowaniem i ewentualnie szybkim reagowaniem, gdzie co ewentualnie się znajduje?
Tak, jest IT Armia, tak ona się nazywa, gdzie są osoby, którzy zajmują się tym, żeby właśnie monitorować i znaleźć tych osób, którzy na przykład są na przykład okupanty, tak? Właśnie ktoś się zgłosi, zrobi zdjęcie, to wszystko wysyła geolokację, gdzie to się znajduje. Te osoby, którzy to monitorują, to wszystko mogą znaleźć. Oni odprowadzą taką Powiadomienie na przykład policji, która tam blisko się znajduje, ta policja musi przyjechać, sprawdzić i kiedy to wszystko się sprawdza, to wtedy już zaczyna się takie bardziej poważne działanie.
Ja też rozumiem, że w czasie pokoju to też ta aplikacja jest przydatna, bo tam jest też jakieś niewybuchy, miny.
Tak, tak. Tutaj też można, tak, powrót i tutaj też można na przykład, że znaleźliśmy coś, co jest dla nas niebezpieczne i wtedy od razu po prostu geolokację wysyłamy.
I czyli ta jakaś odpowiednia służba zostaje zapowiadomiona i po prostu.
Tak, tak. To wszystko dostaje ta armia IT i ona tam już rządzi tym, gdzie to będzie nadal właśnie te powiadomienie wysłane.
Mhm. Wiktoria, powiedz mi tak, z twojej wiedzy, jaką masz, wynika to, że często korzystają Ukraińcy z tej aplikacji?
Z tego co wiem, to tak. I ta aplikacja jest podłączona do innej aplikacji Działanie, o której już mówiłam.
Mhm.
I ta aplikacja, ona właśnie, tam też można się zgłosić, ona jest państwowa. Ona weryfikuje tym, że ja jestem ja i tylko ja mogę powiadomić o tym, że coś tam widzę. Państwo widzi, kto to powiadomił, oni mają mój numer telefonu, wszystkie moje dane, moje dokumenty, ale jak na przykład ktoś będzie chciał wziąć te dane, zabrać przez internet, na przykład wejść do tego sajtu, złamać, to wszystko jest usunięte w tej chwili, kiedy wysyłam na przykład zdjęcie, że widziałam jakiegoś okupanta czy technikę, to ono jest u państwa, państwo to ma, ale to jest usunięte z tej aplikacji i z tej innej aplikacji działania.
Mhm. A mam takie pytanie, bo to są bardzo ważne informacje, ale te informacje też mogą spowodować, że nie daj Boże znalazłaby się pod okupacją rosyjską, okupanci mogą dostać twój telefon do ręki.
Właśnie nie mogą, oni nie będą, tam nie będzie żadnej informacji.
Aha, czyli to jest tak zrobione.
Ja to wszystko usunam, mogę to wszystko usunąć i oni w żaden sposób nie będą mogli to znaleźć.
Mhm. Czyli też pomyślano o tym, żeby bezpieczeństwo tej osoby, która te informacje składa, że w momencie, gdyby się stała na przykład, powiedzmy nagle pod, na przykład, nie wiem, przykładowo Rosjanie by ją zatrzymali, może to usunąć.
No, tak.
Czyli rozumiem, że nawet osoby, które korzystają z tej aplikacji pod okupacją rosyjską, mogą z tego korzystać i jednocześnie szybko to usunąć.
Tak, od razu po wysyłaniu oni mogą usunąć, ale to zostanie u państwa.
Mhm.
Ze swojej strony oni to mogą usunąć, a państwo to nadal ma te wiadomości.
Mhm. Mhm. Czyli to daje pełen obraz, że tak powiem, pola walki, czy tam tej strony, gdzie na przykład znajdują się Rosjanie, ale jednocześnie dając bezpieczeństwo osoby, która pomaga.
Oczywiście.
Tak. Czyli można powiedzieć, że to jest bardzo przydatne i korzystają, nie?
No jasne.
A czy ty słyszałeś na przykład o jakichś osobach, które na przykład twoich znajomych, którzy na przykład zgłaszali w ten sposób na przykład
Wiem, że na początku, kiedy ta wojna się zaczęła, to było bardzo dużo tych kolaborantów i wtedy było bardzo dużo zgłoszeń.
kolaborantów, albo ewentualnie będziemy mówić o dywersantach, bym powiedział, że to bardziej w polskiej tak jakby dywersanci, czyli którzy specjalnie coś.
Tak. U nas te dwa różnych słówka, którzy mają
Tak, znaczy kolaboranci, którzy współpracują, ale dywersanci to są też tacy, co niszczą po prostu jakąś infrastrukturę na przykład, albo robią na rzecz jakiejś tam, szpiegują czy cokolwiek, no nie?
Okej.
No i tak, tak pokrótce.
Dobra, niech będzie tak. Po polsku tak po polsku.
Znaczy, różnie możemy to rozumieć, no nie?
No tak, oczywiście, że to działa i jak ta wojna się zaczęła, to mieliśmy ten problem, że nie wiadomo było, gdzie to trzeba zgłosić. I kiedy to się powstało, to osoby zaczęły tutaj po prostu zgłaszać. I przez tą armię IT to jest cały czas monitorowane i wysłane tam odpowiednie ludzie.
Bo ja bym chciał też z Tobą porozmawiać na ten temat, bo pomysł się stworzył z tego, co mówiłeś mi wcześniej, że dużo osób dzwoniło na policję. Wiadomo, że policja nie jest w stanie wszystkich naraz obsłużyć, szczególnie w dużym mieście, gdzie jest nagle dużo zgłoszeń, więc można powiedzieć, że ta aplikacja ułatwiłaby kontakt z osobami, które się, że tak powiem, to weryfikują, które są odpowiednią służbą od weryfikacji i od razu szybko przekazują, bo myślę, że policjant nie ma na przykład telefonu na przykład jakiegoś generała i mu powie na przykład, panie generale, bo tutaj na przykład mamy 100 ruskich czołgów na przykład, nie?
Od wszystkiego, tak. No, oczywiście. Tak, i może być, no i może być tak też, że na przykład 10 osób w tym samym momencie będą zgłaszać o tym samym jednym problemie, a oni będą rozpatrywać go jako 10 różnych.
Mhm. Mhm.
Przez to, że nie wiadomo też, gdzie to dokładnie było, kiedy to było, a tutaj to wszystko jest monitorowane i wysyłamy lokację.
Czyli można by zgłosić w czas, ilość na przykład sprzętu, rodzaj sprzętu i gdzie to się znajduje.
Tak, wszystko. Opisać można, nagrać zdjęcia, wysłać zdjęcia, jakiś film i oni wszystko to będą wiedzieli.
Czy jak myślisz, bo jesteś oczywiście, nie jesteś żołnierzem, nie jesteś policjantem, jesteś laikiem, można powiedzieć, ale jeżeli na przykład patrząc na to z punktu widzenia twojego i twoich znajomych, którzy mają taką aplikację, czy to w jakiś sposób też przyczyniało się do pewnych sukcesów wojskowych właśnie armii ukraińskiej, że ta informacja od osób, bym powiedział, cywilów wszechstronnych, to, że przekazywana była im na bieżąco, bo chyba tak rozumiem, że to wszyscy na bieżąco chyba zgłoszą, co?
Bardzo dobrze, tak. Mm. Na bieżąco wszystko jest tak. Mi się wydaje, że ten fakt, że na ten moment ich już na przykład
Dywersanci, no.
dywersantów jest bardzo mało, to jest przez to, że ta aplikacja działa. Bo państwo nie może zawsze wiedzieć, kto jest, gdzie jest i kim jest, ale na przykład jak widzieli, że jakaś osoba wchodzi do mieszkania, jakiś sąsiedzi na przykład widzieli, że jakiś pan wchodzi do mieszkania, oni od razu po prostu o tym zgłaszali.
Mhm. Bo ja też słyszałem, że właśnie oglądając media, już nawet polskie, często się nawet taka śmieszna rzecz, bo słyszałem, że jedna pani zgłosiła taką rzecz, że dziwne się jej wydało to, że do jednego mieszkania weszło dużo mężczyzn i nie piją, i nie ma imprezy, nie ma zabawy, że bardzo cicho jest.
No może, nie wiem.
Że ją to po prostu jakby no, zaciekawiło, dlaczego tylu mężczyzn i nie piją i nie bawią się.
No właśnie, to jest dziwne.
I dziwne to jest, no nie? Zgłosiła to i okazało się, że to byli właśnie jakaś grupa specjalna specnazu, którą potem zatrzymano. Nie? I ona właśnie, z tego co wiem, to bardzo dobrze zweryfikowała, ile tych osób było i dzięki temu, potem to się miało być, bo to było w Kijowie i okazało się, że to była grupa, która przygotowywała zamach na Zełenskiego akurat.
No, były te zamachy też było sporo, tak.
Czyli jak bardzo istotna jest współpraca ze społeczeństwem i tutaj...
No, a głównie to chęć społeczeństwa, bo osoby bardzo, właśnie ludzie cywilni bardzo chcieli coś zrobić i nie wiedzieli, co trzeba robić. Nie było żadnego systemu.
Mhm.
Teraz dokładnie każdy zna.
Czy można powiedzieć, że na swój sposób każdy cywil, każdy Ukrainiec może zostać dzięki tej aplikacji wywiadowcą, na swój sposób takim cywilnym żołnierzem, który współpracuje.
Tak, to jest tak nazywane. Właśnie państwo tak to prezentuje, że jesteśmy żołnierzami ze strony mediów, ze strony informacji, że musimy głównie dawać państwu te informacje, które państwo potrzebuje w najlepszy sposób. Więc oni tak to robili, że jak widzimy kogoś, to musimy o tym zgłosić, przez to, że to jest nasz sposób jakoś pomóc naszej armii.
Czyli możemy powiedzieć, że ta informacja od każdego z Ukraińców, który gdzieś jest właśnie w polu działania rosyjskich żołnierzy, jest to bardzo istotne i szybka weryfikacja, szybkie zgłoszenie dawało też po części sukces armii ukraińskiej.
Oczywiście, oczywiście.
Czyli można powiedzieć, czyli jakbyś powiedziała, bo dzisiaj w Polsce teoretycznie nie ma działań wojennych, ale czy uważasz, że na przykład w Polsce na przykład obywatele naszego kraju też powinni taką aplikację mieć?
Moim zdaniem lepiej przygotować się do wojny i jej nie mieć, niż nie być przygotowanym do wojny i jej mieć. Więc trzeba być zawsze gotowym do wszystkiego i nawet na przykład jak będzie jakiś terroryzm, przecież w Polsce już od dawna nie było żadnych takich problemów, ale coś może się wydać, to byłoby dobrze, jakby osoby wiedzieli, gdzie trzeba zgłaszać o takie rzeczy też.
Dziękuję Ci bardzo.